Serwus wszystkim. Witam na kanale Góral Poszukiwacz. Dzisiaj jesteśmy na tym polu co ostatnio, czyli na polu bogatego zmarłego rolnika, który w latach tysiąc osiemset, tysiąc osiemset sześćdziesiąt, tysiąc osiemset siedemdziesiąt, bo nie ma dokładnych wzmianek ile, ile, ile żył. Ostatnio mi tu wyszły piękne monety. Zobaczymy, zobaczymy co, co dzisiaj, co dzisiaj nam tutaj wyskoczy. Pole jest bardzo, ale to bardzo długie, więc parę części będzie z tego, z tego pola. Bo to jest takie pole, które należało właśnie do tego rolnika i naprawdę był bogaty, bo prawie pół wsi miał, plus jeszcze karczmę w tamtą stronę. I to też było tak obok, obok jakby tego jego pola. Więc co? Sprzęcik mam już prawie rozłożony. Ustawić sobie go ino. Oczywiście mogę tu dojechać tylko drugim pojazdem. Auto mam zostawione tam na parkingu, około pięć kilometrów stąd. Więc co? Ja ustawiam sprzęt i widzimy się, mam nadzieję, przy pierwszej fajnej znajdce. Zobaczcie, zobaczcie, pierwszy strzał od fury mojej i, i monetka. Chyba monetka. Tu. Ale miał kasy ten gość. <laughs> Tylko że to jest, co to jest? No, a to jest piąteczka. Pewnie jakiś, pewnie jakiś krewny jego zgubił. No bo to z pokolenia na pokolenie przechodzą te pola tu. Jeszcze aby był trzydziesty czwarty, no to już by w ogóle było super. <laughs> Pię-, pięciogroszóweczka. Rok. Zobaczymy, co za rok. Trzydziesty, który? Trzydziesty ósmy. tysiąc dziewięćset trzydziesty ósmy rocznik. Chyba tak. Wszystko będę nagrywał bez cięć, ani bez tego, żebyście widzieli, żebyście po prostu widzieli na żywo, a nie jak to inni podkładają rzecz. Co jest, to po prostu nagrywam. Czy druty, czy nie druty.
Wszystko, wszystko, wszystko się nagra. Jak jest fajne, no to się fajnie nagra. Jak nie ma nic, no to się nic nie nagra. trzydziesty ósmy, ale ładny stan wam powiem. Dobra, idziemy dalej. Dobrze się zapowiada. Tak na szybko. Patrzcie. Stara klamerka od paska. Mosiężna. Z tamtej epoki. No, takie znajdki też lubię. Fajne. Dobra, idziemy dalej. A teraz na tym polu zobaczcie, stary klucz. Może od karczmy jakiej. Zobaczcie, jaki ciekawy. Jak zrobiony dziwnie. No. Takie znajdki to ja lubię. Szczerze, mnie wykopał takiego klucza dziwnego. Na pewno z tych starych kluczy, na bank. <clears throat> Dobra, idziemy, idziemy dalej, bo szkoda czasu. I wykopałem ładną plombkę. Tu jest chyba nawet data na niej. Jak się nie mylę, pięćdziesiąty dziewiąty. Hmm. Ale ładna. Plombki też fajne, bo różne wzory są. Jakie to mieli kiedyś pomysły na te plombki? Co tu pisze? Malarz Wiktrze. Ciekawa. Dobra, idziemy dalej. I kolejny chyba monej. Zobaczcie tutaj. A co to, co to my tutaj wy, wychwycili? Uuu, pięciogroszóweczka. Tylko pięciogroszóweczka, jak się nie mylę. Jak się nie mylę, czterdziesty dziewiąty. Średnia, ale cieszy. <laughs> Dobra, idziemy dalej. Przeszłem może jakieś, nie wiem, pięć metrów. Zobaczcie. Kolejna malutka monetka. Zmieniłem sobie troszkę ustawienie Deusa.
Niedużo, zaraz wam powiem, co to mamy. Bo tyle dziadów, co tu jest, to jest masakra. O, a już myślałem, że ta groszówka międzywojenna. Niestety, tylko groszówka. Dałem sobie, dałem sobie dźwięk High Square i dałem sobie dźwięk poziom. Z delikatnym, z delikatnym takim y, nutką żelaza. Dobra, idziemy dalej. Zobaczcie, wykopałem jakąś odznaczkę. Literka P. Tu jeszcze coś pisze z tyłu. Ale co? Parklem, nie wiem. Może ktoś się orientuje, co to może być. To niech napisze. Literka P. Hm. Ale pogoda to powiem wam, że super dziś. Aż za ciepło. Bezchmurne niebo. I kolejny monej. No, a tutaj oficjalnie tu. O, tu mamy. Patrzymy. Spatrzcie się. Znowu pięć groszy. Ale heca. trzydziesty czwarty? No nie no, ale jaja. No, to bym, powiem wam, że to bym się ucieszył. No, trzydziesty chyba czwarty. No czwarty. Jeszcze się cieszył, bo się może okazać, że to nie trzydziesty czwarty. Poczekajcie, oczyszczę. Oczyszczę troszkę ją. Niestety mam złe wieści. Nie trzydziesty czwarty. trzydziesty ósmy. A wyglądała ta ósemka jak czwórka. Hm. Zobaczcie, trzydzieści osiem. Już drugą pięciogroszówkę z tego roku tutaj. Pięciogroszóweczka. Tam wykopałem jedną. Tam. Może z jakieś sto metrów. A tu wykopałem następną. Hm. Kurde, już myślałem, że trzydziesty czwarty. Ale tak czy siak. Sypie, sypie, sypie monetami. Dobra. A teraz tak na szybko. Zobaczcie. Z tego dołka nie ma tu nic ciekawego, ale patrz, zobaczcie. Gwóźdź żelazny.
I folika. Koło siebie. Dobra, to tak, to tak ino dla, dla nauki. Idziemy. I chyba kolejny monejczyk. <laughs> Ale, ale kosi, powiem wam. Co to mamy za monej? No nie, współcześniak, pięć groszy. Ach. Ja nagrywam na żywo i no i czasami są takie właśnie <laughs> piątki, współcześniaki. <laughs> Dobra, idziemy dalej. Kolejny znajduch. <laughs> Troszkę inny jak pozostałe. Miałem łyżki, miałem widelce, miałem klucze od kłódek, a teraz mam kłódkę. <laughs> Fajna. Z tych starych. Może to ten klucz od niej. <laughs> Nie no, trochę tamty, trochę, ten klucz trochę tamty za gruby, więc to nie będzie pasowało. <laughs> Ale kłódka jest. Kawał mosiądzu. Waga się zgadza, jest ok. Już słoneczko się prawie chowa za horyzont. A mi tutaj chyba jeszcze monej wyskoczył.
Żeton ołowiany z okresu pośredniowieczu, około szesnastego a siedemnastego wieku.
To nie ma, nie monej. Co to jest? <laughs> Z ołowiu. Hm. Czyżby moneta ołowiana? Spotkaliście się kiedyś z takim czymś, bo ja jeszcze nie. Dziwny przedmiot. Ja to wyczyszczę i na filmiku wam pokażę. Czy coś tu w ogóle jest, czy to jest tylko, nie wiem, ktoś sobie podkładkę z ołowiu zrobił. Bo to jest ołowiane. Hm, ciekawe. Dobra, jeszcze chwilkę pochodzę i resztę się będę brał, bo jeszcze tam dojść, bo tam mam rower. I resztę jeszcze będę musiał jechać do na parking, tam gdzie mam auto. Dobra, lecimy. Słoneczko już zachodzi za horyzont. Zobaczcie, jaki piękny zachód. A tu jeszcze chyba moneciak. Kolejny. Setny. <laughs> Nie. Nie moneciak. Guziczek. Tylko guziczek. Hm.
Tylko guziczek, niestety. Wojska Polskiego. Fajnie. Dobra, idziemy dalej. I tak na szybkości jeszcze, co żem dzisiaj przez te dwie godzinki wykopał. Jakaś blaszka, ale tego nie nagrywałem w ogóle. Tu są jakieś wzorki. Nie wiem w ogóle, co to może być. Ciężkie. Mosiądz. Jakieś łyżki. Druga łyżka. Od konia. Nie wiem, tu jakiś. Nie wiem, też od czegoś mosiądz. Kłódka stara. Monety. Jakieś piątki, piątki. Tutaj to mam takie dziady. Tu mam schowane te lepsze. Na filmiku będziecie mieć. No i tu jest to P. Nie wiem, co to może być. Guziki, jakieś dziady. Oczywiście wszystko biorę i, i wszystko leci do kosza. Jak coś, to tam zostawcie jakąś łapeczkę w górę. I co? Miłego, trzymajcie się i do następnego filmiku. Hej!